Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na tym kanale, na kanale More Biruteqq. Tym razem wszystko poszło zgodnie z planem. Żadnego nienagranego głosu w odcinku. Wszystko jest w porządku, wszystko niby idzie zgodnie z planem, ale nie do końca, bo odejście Aholu nie było w moich planach. Ale jest to dobra informacja, bo odszedł za naprawdę pokaźne pieniądze do klubu z Premier League. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, zapraszam do poprzedniego odcinka, tam wszystkiego się dowiecie. Jeżeli go obejrzycie, no to wróćcie do tego. Do tego odcinka, w którym na pewno będzie trzeba poszukać zastępstwa za Aholu. A więc jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek. Mamy na transfery, przypominam, trzynaście milionów euro. Oczywiście nie wydam wszystkiego na pomocnika, aczkolwiek nie zawaham się tutaj wydać chociaż połowy budżetu. Okolice, powiedzmy, połowy budżetu. Delane bardzo chce odejść, ale ja bardzo chcę, żeby on został jeszcze pół roku. A wtedy, po tym pół roku, ty chłopie se odchodź. Bez pytania, Onyedika to jest zawodnik za drogi. Ja nie uważam, żeby tutaj... A, chociaż teoretycznie możemy... Kurczę, tylko to nie jest zawodnik, którego ja potrzebuję, bo w poprzednim odcinku wam mówiłem, że ja chciałbym mieć pomocnika. Środkowego pomocnika, nie defensywnego, zawodnika, który może grać nawet na tej dziesiątce. No i ta czwórka nie jest tym typem gracza. Tylko pytanie, czy... Czy nie lepiej te plany właśnie z ofensywnym pomocnikiem, czy raczej takim po prostu ósemkowym, nie lepiej je przełożyć na następne okno, a w tym jeszcze postarać się o właśnie tego Onyedikę, który wygląda genialnie, pasuje do naszego zespołu, pasuje do naszej koncepcji. Jeżeli powiecie, że to są za duże pieniądze, to się nie zgodzę, bo wejdźcie sobie w rekordy transferowe Strasburga e, i zobaczycie, że odkąd jest tutaj Todd Boehly, to Strasburg wydaje duże kwoty, więc nie byłoby problemu, żeby tego Onyedikę kupić. I wydaje mi się, że to jest dobry plan, że ja poczekam jeszcze z tą potrzebą kupienia takiej ósemki fajnej, typowej, kreatywnej i tą ósemkę zdobędziemy za rok, w sensie za pół roku, bo i tak odejdzie od nas Moriba, on jest wypożyczony na sześć miesięcy tylko, inaczej się nie dało. Teoretycznie mogę go wykupić, aczkolwiek w praktyce to nie wiem, jak będzie. Ewentualnie można go wykupić i kupić jeszcze jakąś kreatywną ósemkę w stylu Engelsa, on by pasował, pasowałby, pasowałby. Jak najbardziej by pasował. A, czy nawet Busio, który poszedł do Chelsea. Zobaczcie, to by idealnie się zgrało. Wypożyczenie takiego Busio to byłoby coś, coś idealnego, można powiedzieć, za, za pół roku oczywiście, za pół roku. A, bo takim tutaj, no to wyglądałoby najlepiej. Jest jeszcze ten Górna, to jest ewentualnie e, alternatywa do Onyediki, ale Onyedika no wygląda lepiej, no to jest wiadomo Francuz i tak dalej, ale ten Onyedika, kurczę, no nie wiem, no jakoś bardziej to mnie przemawia. Niby tylko jeden overalla więcej, starszy, ale nie wiem, no co mam wam powiedzieć? Przemawia do mnie bardziej, wygląda na dużo lepszego zawodnika, e, dużo bardziej, dużo bardziej oczywiście Um, jakiego? Wszechstronnego. O, wszechstronnego. Więc pójdźmy po Onyedikę, jeżeli się nie uda, to pójdziemy po górne. Na pewno będę chciał go kupić sporo poniżej wartości i to naprawdę sporo, dlatego zaczniemy od takiej kwoty niestandardowej. Do tego dziesięć procent. I wydaje mi się, że to jest oferta całkiem w porządku, żeby od niej zacząć. No nie do końca. Nie do końca. I teraz, i teraz jest trochę lipa, bo nie spodziewałem się, że oni aż, na, aż tak się na nas wkurzą. Więc powinniśmy pójść po górne. Ale pytanie, czy oni się od, na nas odobrażą? Czy jak? W sumie nie wiem. Wiecie co, poczekajmy sobie godzinę. Potem pójdziemy po górne, żeby w razie czego mieć możliwość wzięcia tego Onyediki, żeby nie skreślać swojego, bo ja nie wiem, czy oni się na nas odobrażą, e, nawet dwie godziny przed moment, czy oni się na nas odobrażą. Balde do Manchesteru City, uj, uj, uj. Nie wiem, czy oni się na nas odobrażą po tygodniu, tak jak to jest, czy zazwyczaj, czy, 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 czy raczej szybciej. Więc no tutaj chciałbym, chciałbym, chciałbym jednak dać sobie tą furtkę, aczkolwiek widzę, że to może być ciężko. No to pójdźmy po górne. Pójdźmy po górne, wartość osiem i pół, ale oni chcą ponad dziesięć, nawet blisko jedenastu milionów co najmniej. Więc e, mogą być kłopoty z tymi transferami, aczkolwiek spróbujmy, no siedem przecinek osiem miliona. Do tego jedenaście procent. On naprawdę może być sprzedany za grubą kwotę. Zobaczmy. I oni też chcą Perina. Ostatnio też ktoś chciał Perina. Nie wiem, co oni w tym Perinie widzą, ale... Ale ja go nie chcę oddawać, ja już mówiłem, no nie po to... Kurczę, no nie, no nie chcę go oddawać. Nie chcę go oddawać. Wydaje mi się, że możemy wam zaproponować osiem milionów. Możemy dać nawet cztery procent. Co wy na to? Oj, oj, oj. dwadzieścia procent. Jedna piąta od następnego transferu. No to są kolosalne pieniądze. To jest kwota w ogóle, no, to jest oferta nie do przyjęcia. Ja nie chcę robić z siebie frajera. Eee, oni muszą to przemyśleć. No to jest dla nas całkiem dobra informacja. Może się zgodzą. Jeżeli nie, no to ewentualnie może spróbujemy wypożyczyć um, Busio. To jest jeszcze jakaś opcja. To jest jeszcze jakaś opcja, z której mogę skorzystać. No ale dobra. Przesymulujmy, poczekajmy na odpowiedź od Salzburga. No jest tutaj plotka, że on faktycznie może do nas przyjść. Oferta ojej, odrzucona i oferta, kontroferta jest, jest bardzo wygórowana. Ja na tą ofertę na pewno się nie zgodzę. Na pewno będę negocjować, bo te pieniądze są zdecydowanie za wysokie. dziewięć i pół miliona i dziesięć procent. To jest moja oferta. No to już wygląda lepiej, ale to jest nadal za dużo. No kurde.
Zobaczmy. siedemnaście procent. Jeżeli chcecie siedemnaście procent, to nam się nie opłaca. Mogę wam dać i dwanaście procent. Okej, zgadzają się. Zgadzają się. Ja nie jestem w stu procentach przekonany do tego, no ale no nie mamy zbyt wiele opcji. Ten, ten Busio może poczekać najwyżej te pół roku i go wypożyczymy. I to byłoby bardzo fajne, nie? Bo taki Busio przyszedł do Chelsea, wypożyczony, jak najbardziej realne. No i co? No idziemy do tego Górnemu, zostały trzy lata kontraktu, więc tutaj faktycznie ta pozycja negocjacyjna Salzburga była dobra z ich strony. Mm, ważnym, okej. Fajnie, że nie kluczowy. Mm, siedemdziesiąt cztery overalla to jest bardzo dobra ocena. Tak samo jak Aholu bodajże, bez klauzuli. No i pensja. dwadzieścia, dwieście tysięcy za dziesięć bramek. No spoko, w sensie wątpię, że tyle strzelisz. A jak strzelisz, to ile ci to zajmie? Z trzy lata? To nam się to, wiecie, fajnie, e, fajnie nam się to wszystko ułoży. Dobra, dajmy mu piętnaście tysięcy i odrobinę zejdźmy z bonusu. Zobaczmy, co na to Górna. On za pięć bramek chce sto tysięcy. No kurczę, to mi nie pasuje. Może coś w tym stylu. Za pięć bramek dwa przecinek siedem tysiąca. Dobrze, ale tu szesnaście i pół. Ja chcę zejść z tej płacy. Jakbyś nie zauważył, panie agencie. Ja chcę zejść z tej płacy, ale oni z tej płacy zejść nie chcą. No to jeżeli nie chcecie zejść z płacy, to proszę diametralnie zejść z bonusu za podpis. sto piętnaście tysięcy. I tak będziesz zarabiać więcej niż zarabiasz w Salzburgu. Dajemy naszym piłkarzom podwyżki. No i oni się zgadzają. Dajemy piłkarzom, którzy do nas przychodzą, podwyżki, więc jak to, jest to jak najbardziej realistyczne. Todd Boehly przychodzi, mówi, ja ciebie chcę, może nie wyglądamy jakoś zabójczo póki co, ale mamy aspiracje, mamy pieniądze, więc tak naprawdę możemy zagwarantować ci i lepszą pensję, i fajny projekt sportowy. Jeżeli nie lepszy, no to może przekonamy cię pieniędzmi, tak jak powiedziałem. No zresztą, no mówiłem, jesteśmy w lepszej lidze niż Salzburg, także wydaje mi się, że ten transfer się spina. Ten transfer się spina, jest to zawodnik, którego potrzebowaliśmy. Jest to bezpośrednie zastępstwo za Aholu. No i, no i, no i witamy w klubie. Witamy w klubie, Lukasie. dziewięć i pół miliona, bardzo duże pieniądze. Tutaj już naprawdę mówimy o sporych kwotach, ale, ale moim zdaniem było warto. Zresztą mam nadzieję, że będzie warto, mam nadzieję, że on się będzie rozwijać. Niby kupiliśmy go poniżej najlepszej możliwej opcji. Widocznie tam ta wasza najlepsza możliwa opcja nie była najlepsza. No i Lukas Górna zawitał już w, w Strasburgu. Myślę, że możemy skipnąć sobie cały, całe, całe to okienko, bo ja nie planuję tutaj już żadnych transferów, ani przychodzących, ani wychodzących, więc skipnijmy sobie to. Ewentualnie ci bramkarze mogą odejść, ale już w dupę z nimi. To jest, wiecie, widzicie, nawet żadna wiadomość do nas nie przyszła, jednak przyszła, ale nieistotna. No i nasi juniorzy, no oni wyglądają No tak kurczę, tak wiecie, może coś z nich będzie, może nie. Tego dowiemy się pewnie w najbliższych miesiącach. W najbliższych miesiącach będziemy obserwować ich rozwój i najwyżej kogoś weźmiemy do podstawowego składu. Ten Charles Gillette wygląda całkiem spoko, aczkolwiek wiecie, no bramkę mamy obsadzoną bardzo dobrze, bo Sels to jest zawodnik klasy, no śmiem powiedzieć, że europejskiej. Nie mówię, że, nie, nie mówię, że Liga Mistrzów, ale taka Liga Europy, konferencji już jak najbardziej. Delane jest już po okienku, więc jeżeli Delane tutaj, wiecie, wynegocjujemy jakieś fajne warunki, no to on odejdzie za pół roku. Także to jest coś idealnego. Emegi nie chcę wypożyczać nawet za pół roku, w sensie jeszcze nie chcę, no bo nie wiem, kto będzie lepszy, Sahi, Emega, także poczekajmy, może w ogóle Gameiro odejdzie, nie chcę stawiać tutaj już, wiecie, jakichś decyzji, krzyżyków na kimś, bo, bo jest za wcześnie po prostu. Deminguet, jak ja widzę tą twoją twarz niezadowoloną, to mi się po prostu nie powiem, co chcę robić. Tak samo z Delane'em, wy aż tak mało nie gracie, żeby narzekać. Niamsi zagra zamiast Perina. Mm, tutaj zrobimy sobie taki myk, Doucouré i, i Górna. I Górna zamiast Demingeta. Także przejdźmy do symulacji. Z P S G nie liczę tutaj na nie wiadomo jaki wynik, liczę po prostu na to, żeby się nie ośmieszyć. Więc zobaczmy, szybka symulacja u siebie z P S G. No i się ośmieszyliśmy. Hat-trick Dembele to jest podwójne ośmieszenie. To jest po prostu to jest taki policzek dla nas. No ale dobrze. Czasem tak to musi się skończyć. Akurat tak wypadło, że skończyło się tak dwa razy w sezonie, niestety. trzynaste miejsce w tabeli, nie wygląda to źle. Oczywiście jeżeli Nicea wygra, to nas wyprzedzą w tabeli. Mamy nowego członka personelu, w sensie jeszcze nie mamy, ale możemy mieć. Kurczę, on jest znowu do napastników, no, no ale lepiej go mieć niż nie mieć. A więc Chrétien, Yannick Chrétien zostaje naszym nowym, e, naszym nowym trenerem. Potrzebujemy tutaj, tutaj potrzebujemy kogoś zdecydowanie. Zdecydowanie, żeby nawet tych juniorów lepiej szkolić. Ja muszę sobie to przetestować poza odcinkiem, że ja mogę zwalniać już tych trenerów. Doucouré, oferta wypożyczenia odrzucam. Emega odrzucam. Delane zlecam. E, za wyższe pieniądze. dwa przecinek trzy miliona. Poproszę, tyle. Co najmniej. No i lecimy dalej. Lecimy dalej do spotkania z Lą. E, kolejny bardzo trudny mecz. Rozmowy spełzły na niczym. No niestety, pewnie nic z tego transferu Delane'a nie będzie za wyższą kwotę niż dwa miliony. E, a więc zobaczmy, Gilbert pewnie ma prośbę, czy on może zagrać, czy co. Nie, on jest podstawowym zawodnikiem, no to o co chodzi. No oczywiście, że będziesz grać, tylko to była kwestia tego, że dostałeś czerwoną kartkę, e, po której straciliśmy gola. No ale dobra, no ale dobra, załóżmy, że ci wybaczam.
Ale ta obrona sobie nie poradziła, ale graliśmy z P S G, więc też tutaj wiecie, no, no nie ukrywajmy, no ale wyciąganie wniosków po meczu z P S G no nie jest zbyt mądre, ale niech Górna sobie zadebiutuje. Eee, do tego Bakwa niech zagra, bo ten Angelo coś się zaciął, coś zdecydowanie się zaciął. Eee, no i tutaj niech Doucouré dostanie teraz szansę na ławce, bo Mwanga wszedł, więc niech mm, może Doucouré wejdzie. Szkoda, że oni są tacy niezadowoleni, no. Ciężko utrzymać te zadowolenia w naszym składzie, ale może konferencja prasowa w tym pomoże, aczkolwiek szczerze mówiąc nigdy nie zauważyłem, żeby to jakoś znacząco poprawiało morale. Niby tutaj te wskaźniki rosną, aczkolwiek w praktyce to, to nie wygląda tak dobrze. Niby Moriba gra źle, no ale w sumie nie wiem. W sumie nie wiem, będę musiał to sprawdzić. Aczkolwiek w tym meczu chyba, nie, w tym meczu zagra też. No to zagra, no panowie, to nie wasz problem, to ja tutaj jestem trenerem, to ja tutaj decyduję, kto zagra, a kto nie. I nie wy jesteście od tego, żeby mnie rozliczać. Żeby mnie rozliczać, jest tutaj e, oczywiście e, Todd Boehly. No ale dobra, Moriba na tym pomocy, na tej środku pomocy, na tym środku pomocy niech zagra. I symulacja szybka, porażka trzy do jednego, Frankowski z dwoma bramkami, Gameiro z golem, Prycic solidne spotkanie. No nie działa cały skład tak naprawdę, no ale to jest typowe w Fifie. Perin zagrał całkiem fajne spotkanie. Czyżby chłop zaczął jako tako się prezentować? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Spadamy w tabeli prawdopodobnie. czternaste miejsce w tabeli. No, byleby na spokojnie się utrzymać, by nie martwić się o utrzymanie. To jest mój cel, taki osobisty. Odrzucam tych panów, bo wyglądają tragicznie. Jeśli chodzi o Francję, to jest lepiej, ale i tak za słabo. Ewentualnie może ten. No nie, pan Morel, nawet on nie. Tym bardziej Favre. Kolejna oferta za Emegę, kolejna oferta za Emegę zignorowana. Bardzo ważny mecz z Lorą, bo jeżeli teraz wygramy, no to po prostu wyprzedzimy ich w tabeli. E, także istotny mecz właśnie w tym kontekście. Zobaczmy, czy ten Moriba faktycznie sobie tak źle radzi. No bo mówią, taki mówią, że jest taki słaby, taki tragiczny i on... O Jezu. <laughs> On faktycznie jest tragiczny, widzowie. On faktycznie jest tragiczny. Więc tutaj... No trzeba, trzeba tutaj zmienić coś. Jeśli chodzi o Sara, no to sześć osiemnaście, więc całkiem fajnie jak na nasz zespół. Um, Restes zagrał sześć spotkań w Toulouse, więc on nie był tam podstawowym bramkarzem. To warto podkreślić, ten transfer miał sens. U nas też nie będzie, ale może będzie, nie wiem, za jakiś czas. Dobra. Bakwa sześć pięćdziesiąt jeden, sześć pięćdziesiąt jeden, Solbakken sześć dziewięć, Angelo sześć dziewięć. Troszkę się panowie zablokowali i przydałoby się jakoś ich odblokować. Jak? Nie mam zielonego pojęcia. Może spróbujemy wrócić do naszej starej formacji. Tak, przecież ta stara formacja gra jest bez skrzydeł, więc to jest bez sensu. To jest faktycznie bez sensu. Więc w sumie to głupi pomysł teraz rzuciłem. Ale może byśmy spróbowali zagrać w tym stylu. Czyli Gameiro na skrzydło. Tutaj Deminguet. Tutaj Prcić. Tutaj z powrotem e, Sar. E, Sels spory minus. No ale cóż, e, mam nadzieję, że ten mecz uda się wygrać, bo to jest naprawdę istotny mecz, jeśli chodzi o sytuację w tabeli. Fila jak nie grał, tak nie gra, no ale no nie widzę powodu, żeby do niego stawiać. Gilbert jako tako sobie radzi. A więc e, przysmolimy może to, może to długo, bo wydaje mi się, że to może lepiej wypaść. Zresztą zaraz się tego dowiemy, czy faktycznie tak będzie. Także mecz z Lorient już się wczytuje, liczę tutaj na trzy punkty. Nawet jeden punkt, szczerze mówiąc, mnie jakoś mocno nie usatysfakcjonuje. Kilku zawodników ciekawych tutaj mają. Mvogo, Laporte, Favre, Bakayoko, nawet oczywiście Kalulu, to chyba nie ten Kalulu, ale jest pewnie tutaj jeszcze Mendy. Tak jest, z numerem pięć. Benjamin Mendy i zarąbiście zaczęliśmy ten mecz. Tracimy bramkę, Tosin strzela gola. No i mamy jeden do zera, szósta minuta, nawet nie zdążyłem jakoś już tak wyraźniej spojrzeć na ten mecz, bo patrzyłem się na skład, a tu już tracimy bramkę bardzo szybko. No jest to niepokojące. Eee, oj, minimalizował mi ekran. Eee, uj, dobrze teraz przeciął, ładnie, super, Sar, piękna interwencja, bardzo ważna, bo tutaj mogło, mogło być naprawdę groźnie. Oj, kłopoty jedenastki, nie wiedział, co ma z tą piłką zrobić. Tracimy piłkę, ale znowu przejmujemy ładnie. I tym razem Prcić, no i Prcić na skrzydle, cofnij to na spokojnie, dobrze, do Sobola. Prcić ponownie, podanie do środka i może jakiś strzał. Oj, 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 pięknie bronimy Mvogo, strzał jednego z naszych zawodników, no i dośrodkowanie, Sissoko przy piłce. No i teraz siódemka, czyli oczywiście Deminguet, no oj, jakby on się z tym zabrał, Gameiro, to dobrze wyglądało, ale niestety nic z tego, piłka wchodzi na aut, jesteśmy przy piłce. No i teraz Solbakken. Kurczę, tracimy, tracimy i kontra Lorient, Lorient. No i zobaczmy, Gameiro na skrzydle. Ciekawe, jak on sobie tam radzi w sumie. Gameiro do Sobola. Fajnie tą pił piłką rozgrywamy i Gameiro, oddaj strzał, ależ było blisko, naprawdę groźny strzał Francuza. To wyglądało dobrze, to wyglądało dobrze. Wierzę, że gola strzelimy, bo wyglądamy naprawdę solidnie. Zresztą widać to po statystykach. No niby tylko dwa strzały, aczkolwiek yy, faktycznie atakujemy. Fajnie, szybko tą piłką gramy. Troszkę jakbyśmy grali tiki-taką, nie skrzydłami, no ale cóż. Zobaczmy, dobre teraz podanie do Sobola. To mi się podoba. Odblokowanie tej przestrzeni, która się pokazała. E, no i koniec pierwszej połowy. Liczę na to, że ta bramka z naszej strony się pojawi. Podkreślam, z naszej strony, żeby tutaj nikt mnie źle nie zrozumiał. Z naszej strony poproszę. E, w sensie z naszej. Z ich strony dzięki naszemu zawodnikowi. Ma paść gol. Po prostu, żeby przy Strasburgu była jedynka. E, no ale dobra. Wracamy do meczu tutaj Lorient z akcją i ładnie, prosto w Selsa, Sels broni, ocena cztery zero, nie mam pojęcia, stracił jednego gola i to nie można powiedzieć, że to była jego wina.
Ale tutaj już można mówić o winie Selsa, bo strzał po krótkim puszczony to nie powinno paść. Zapomniałem zrobić zmianę, ale te zmiany by się przydały jak najszybciej, bo ewidentnie nie dajemy sobie rady. Emega, Angelo, Niamsi, Górna. Ja nie będę, nie będę zwlekać, tak? Tutaj trzeba zrobić wiele zmian. I Moriba. Zobaczmy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Oczywiście zmiany będą, jak piłka wyjdzie za pole gry. Więc czekajmy na to. No dało się zrobić łatwo Sobol. To było tak oczywiste. Bez sensu spresował w tamtym momencie. Strzał i broni troszkę niepewnie, ale broni Sels. Sobol, zobaczmy, schodzi do środka Gameiro, teraz jedenastka, czyli Sahi. Sahi. No i teraz Gameiro ponownie. Sobol. Sobol, jakaś wrzutka, coś. Jest podanie do Sahiego. Gameiro do środka. No i jakiś strzał może, ale niestety no blokują tą piłkę. Piłka nadal nie wychodzi, więc zmiany nie doszły do skutku. No ale cały czas jesteśmy przy piłce. No to posiadanie faktycznie wyraźnie lepsze. Ale co z tego, że mamy posiadanie piłki, skoro nie mamy bramek? Lorient ma trzydzieści procent posiadania piłki i dwa gole. I to się liczy w piłce nożnej. Czyli oczywiście no gole. A u nas tych goli brakuje. Kolejny strzał. Kolejna obrona Selsa. Kolejny strzał, kolejna obrona Selsa. No może teraz jakaś kontra, ale to i tak już jest za późno. No i przegrywamy dwa do zera. Rozpoczyna się kryzys. No bo jak inaczej nazwać taką sytuację? Kolejna przegrana. Spadamy znowu w ligowej tabeli. Jesteśmy coraz niżej. No niby jesteśmy bezpieczni jeszcze przez kilka spotkań, ale naprawdę robi się nieciekawie. Mecz z Brest. Oferta transferu za Perina z Evertonu. Odrzucam, no odrzucam. Kurczę, my jesteśmy klubem, który nie musi sprzedawać wielu zawodników, naprawdę. Który faktycznie może ich prędzej skupować. A więc tą ofertę odrzucam. I tutaj by się przydały jakieś zmiany, ale jakie? Ale jakie? Nie mam pojęcia, jakie zmiany by się przydały. Ten Gameiro no nie dał rady na tym skrzydle. Może Angelo niech wróci. Może się chłopak obudził. To również nie wyglądało dobrze mm, z tym Deminguetem. Perin niezadowolony, jakby nie wiadomo co się stało. Chłopie, co ty płaczesz? Czy ty chcesz odejść z klubu? Czy mi się wydaje tylko? Bo to już jest przesada, to już jest przesada. Mm. Chciałbym, żebyśmy wygrali jeden mecz. Żeby ta sytuacja się poprawiła, żebym mógł postawić na Restesa. Nie no, błagam, o co tu chodzi, no. Wkurza mnie trochę ta FIFA, wiecie co? Bo strasznie szybko ci zawodnicy po prostu rezygnują z grania dla zespołu. Ile Perin rozegrał spotkań? Maksymalnie mógł rozegrać bodajże dwadzieścia cztery spotkania. Tak, dwadzieścia cztery. Perin rozegrał spotkań dziewiętnaście. I on chce odejść. Jest ważny, nie kluczowy, ważny.
I on chce odejść, bo... bo co? Minuty na boisku zadowolony. Występ... No, kontrakt niby nie jest zadowolony, no ale no to trzeba mu powiedzieć, że chcesz kontrakt lepszy, a nie, nie wiem. Dziwne. Dziwne naprawdę. A co on w ogóle do nas powiedział? Co on od nas chce? Ach, musi grać w pierwszym składzie. Czyli y, Perin jest jednocześnie zadowolony z występów i jednocześnie mm, chce grać w pierwszym składzie. Nie rozumiem. Nie rozumiem, no y, to jest kolejny błąd w, w FIFA, mówiłem w FIFA wcześniej, w E A F C dwadzieścia cztery, jeden ciul, jak to nazwiemy. Skoro jest to to samo, jest to taki sam badziew. Mecz z Brest, nie wbawmy się w długie symulacje, mm, symulujmy remis. Gameiro z golem, no troszkę te nasze skrzydła nie działają. Może to Solbakken jest problemem, bo troszkę chłopak ucichł, troszkę ucichł, gdzieś tam te liczby zniknęły, więc przesymulujmy sobie jeszcze jeden mecz w tym sezonie. Tutaj jest oczywiście, yy, tutaj jest oczywiście spotkanie z Montpellier, a więc zobaczymy, jak sobie poradzimy z tym zespołem. No oni są tuż pod nami w tabeli. Generalnie to my ich wyprzedziliśmy, tak jest, wyprzedziliśmy ich. Um, a zobaczcie, Toulouse. A teraz tego Perina nie wiem, co z nim zrobić. Ta Toulouse, z której kupiliśmy Restesa, czyli jeden z większych trans-, jeden z większych talentów na bramce, no to Toulouse jest pod nami w tabeli, tak? Więc ten transfer ma ręce i nogi. Właściwie pod kolejnym względem, więc to tylko się jeszcze bardziej broni. Eee, no a co do naszego składu, to sam nie wiem, co o tym sądzić. No niech ten Górna... No co Górna? Znaczy on właściwie... Niech zostanie, zobaczymy jak to będzie. Perin, może jednego przekonamy do zostania. Um, Solbakken, no ja bym ciebie chciał zmienić na to spotkanie, bo ty troszkę, troszkę gorzej sobie radzisz. I to, kurczę, znacząco gorzej nawet bym powiedział. Restes sobie zajdzie tym razem, żeby zwolniło się miejsce do Solbakkena. Jeżeli w tym meczu wygramy, no to kurczę, chciałbym dać szansę Restesowi, żeby też chłopak coś zagrał, żeby zadebiutował w tym sezonie i to nie raz. Porażka i czerwona kartka. To, to nie jest, kurczę, to nie idzie po mojej myśli. To zdecydowanie idzie po mojej myśli. Ja jeszcze rozpocząłem odcinek o tym, mówiąc, że, że wszystko jest w porządku, że wszystko wygląda fajnie, no ale no jest dramat, no jest dramat. Kolejna porażka. Pierre odchodzi do bodajże Rumunii. No niech sobie odchodzi. Jest to bramkarz fatalny. Jest to bramkarz fatalny, bo nawet w, e, oczywiście tam w juniorach mamy lepszego. Także no co, czternaste miejsce w tabeli. Teoretycznie nadal bezpiecznie, aczkolwiek to może się szybko zmienić. Więc przejdźmy jeszcze do tego meczu. A co tam? Przejdźmy jeszcze do tego meczu z Monaco.
Zobaczmy, może jeszcze nawet w tym odcinku uda się tą złą passę przerwać. Eee, nie wiem, czego to jest kwestia, że tak źle sobie radzimy. Może Solbakken jednak chciałby grać po tej stronie. Przecież nie no, ma lepszą lewą nogę, no to teoretycznie tutaj powinien sobie lepiej radzić. Więc w sumie to nie. Eee, Sahi ma plus jeden tutaj, no Angelo ma plus pięć. Więc nie wiem, czy ja tutaj powinienem coś zmieniać. No nie chcę też na tego Restesa stawiać w momencie, gdy, kurczę, pali nam się grunt. Bo nie mamy takiego komfortu, żeby Restes grał, gdy właśnie jest mały kryzys. A więc przechodzimy do meczu ostatniego w tym odcinku. No i może uda się tą złą pasę przerwać. No udaje się, trzy do jednego, nareszcie, czyli było warto ten mecz przesymulować jeszcze. Prcić zagrał no, spotkanie klasy światowej, dziewięć przecinek osiem. Eee, z plusów no to wiadomo, Sissoko, Angelo, Solbakken średnio, Demiguet średnio, to trzeba zapamiętać. No i co widzowie, no to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, no to oczywiście pamiętajcie o łapeczkach w górę, o subskrypcjach. Nie wygląda to tak źle. Dajmy sobie czas, może w drugim odcinku będzie to wyglądać lepiej. Swoją drogą trzeba sprawdzić statystyki w sezonie, w lidze francuskiej, jak to wygląda. Może gdzieś tam w asystach ktoś ci wysoko albo, albo jakim, jakimś cudem w czysty kontakt. W każdym razie widzimy się niedługo, lecę, siemano.